27 czerwca minęła 90. rocznica sprowadzenia prochów Juliusza Słowackiego do Polski. MuzeumLiteratury im. Adama Mickiewicza oraz Archikonfraternia Literacka uczcili tę uroczystość mszą świętą w katedrze Świętego Jana oraz złożeniem kwiatów pod pomnikiem Juliusza Słowackiego na placu Bankowym. Wśród zaproszonych gości znaleźli się przedstawiciele marszałka Sejmu Rzeczpospolitej, Ambasady Ukrainy, Urzędu Miasta Stołecznego Warszawa. Juliusz Słowacki zmarł w 1849 roku w Paryżu i pochowany został na cmentarzu w Montmartre. W 100. rocznicę urodzin poety podjęto starania o sprowadzenie jego prochów do ojczyzny i pochowanie na Wawelu. Jednak nie otrzymano wtedy zgody kardynała Jana Puzyny, biskupa krakowskiego. Ponowną decyzję o sprowadzeniu Słowackiego do Polski podjęto dopiero w 1927 roku, ponieważ był to ulubiony poeta marszałka Józefa Piłsudskiego.